Witam serdecznie w Szkole Tańca Step by Step. Dzisiaj poznamy kolejny fascynujący krok z disko samby o nazwie Warkocz. Panowie, odwracamy się twarzą w kierunku do ekranu i powtarzamy kroki za mną. Z nogi prawej tańczysz do tyłu złącz. Z nogi lewej idziesz do lewego rogu i obracasz się w lewo 45 stopni. Z nogi prawej tańczymy do boku i obracamy się w lewo kolejne 90 stopni. I z nogi lewej idziemy do przodu i dostawiamy nogę prawą do lewej. Kroki dla partnerki. Drogie panie, zwracamy się buzią w kierunku do ekranu i powtarzamy kroki za mną. Z nogi lewej tańczysz do tyłu złącz. Z nogi prawej idziesz do przodu i obracasz się w prawo 90 stopni. Nogą lewą tańczysz do boku i obracasz się w prawo kolejne 90 stopni. I z nogi prawej idziesz do przodu i obracasz się ponownie w prawo 360 stopni. A teraz powiemy sobie, jak to zatańczyć razem w parze. Obydwoje idziemy do tyłu tep, licząc raz, dwa. Na 3, 4 partner idzie lewą nogą do przodu, do rogu, partnerka nóżką prawą do przodu, do ściany, partner prawą rączką zakłada teraz trzymanie na swój bark. Idąc do boku od nóżki prawej dla partnera, lewej dla partnerki, partner lewą rączkę przekłada nad głową i obracamy się do siebie, licząc dalej 5, 6. Idąc do przodu, partner obiema rączkami skrzyżowanymi obraca partnerkę na zewnątrz, licząc 7, 8, uwalniając rączki. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, stop! Serdecznie dziękujemy za to, że jesteście z nami, że ten kanał się może rozwijać. Dla nas to zupełna nowość, więc jeżeli macie jakieś pomysły, sugestie, jak można to ulepszyć, udoskonalić, iść w jeszcze lepszym kierunku, to oczywiście jesteśmy otwarci na wszelakie sugestie. Bardzo dziękujemy, zostawiajcie suby, łapki w górę i do zobaczenia na kolejnych zajęciach.